Witamy na drugiej części konferencji prasowej. Razem z nami trener G K S-u Tychy Artur Skowronek. Trenerze, poprosimy o pomeczowy komentarz.
Chrobry zagrał bardzo dobry mecz, zagrał bardzo pazernie dzisiaj, bardzo konkretnie, zdyscyplinowanie i zasłużenie po prostu dzisiaj wygrał to spotkanie. My na pewno budowaliśmy przed tym meczem coś bardzo dobrego, myśląc o tym, jak pracowaliśmy w przerwie na kadrę, jak to potwierdziliśmy w tym sparingu z Gieksą, jak to też wyglądało w meczu z Wieczystą. No dzisiaj zburzyliśmy to, zburzyliśmy to z perspektywy takiej, że po prostu nie byliśmy sobą, nie byliśmy na pewno mm, dużo strat, żółte kartki, byliśmy nerwowi i na pewno napędzaliśmy w ten sposób też przeciwnika, ale no po prostu ten przeciwnik dołożył coś więcej, żeby dzisiaj wygrać. No w przerwie piłkarze usłyszeli kilka rzeczy, które musieli usłyszeć. Taktycznie to na pewno chcieliśmy to napędzić, zdynamizować, szukać przewagi z boku, uzupełniać pole karne, szybciej skracać pole gry, szybciej wypychać i, i te rzeczy, te rzeczy gdzieś tam na dzień dobry drugiej połowy wyszły lepiej, natomiast z perspektywy oczywiście całej też tej drugiej połowy nie wykreowaliśmy stuprocentowych sytuacji, sytuacji, które mogły nam dać um, dobrego kopa mentalnego i wrócić do meczu. I z tej perspektywy mówię i na, tak na gorąco mówię, że, że zasłużone zwycięstwo Chrobrego. A my musimy szybko się zbierać, bo bardzo ważny mecz w tej naszej trudnej sytuacji w piątek, ważny dla kibiców, dla nas samych, dla tabeli. Na pewno trzeba zrobić wszystko, żeby bardzo skutecznie odpowiedzieć w tym meczu. Dziękuję.
Dziękuję, trenerze. Poprosimy o pytania.
Dzień dobry, panie trenerze, Karol Bugajski, Przegląd Sportowy. To ja zapytam też tak na gorąco, jaka była tego przyczyna pańskim zdaniem, bo wydawało się, że ten mecz z Wieczystą no, odgania te demony, a, a tak naprawdę dzisiaj stało się coś, co znaliśmy z tych wcześniejszych kolejek.
To prawda i potrzebuję jeszcze chwilę, żeby znaleźć sensowną odpowiedź. Naprawdę czułem bardzo dobrą energię przez cały ten mikrocykl. Naprawdę czułem, że chłopaki łapią pewność siebie. Czułem też taką naprawdę dobrą energetykę na treningach, G P S-y to potwierdzają. Byliśmy tacy naprawdę aktywni, a dzisiaj od początku tego meczu nie nakręciliśmy się w ogóle w tych cechach. W drugą stronę no, trzy kartki, gdzie musieliśmy reagować też od razu w przerwie. No. Na szybko nie zrobię na pewno nic dobrego, myśląc o tym, żeby panu odpowiedzieć konkretnie na to pytanie.
A pod względem cech wolicjonalnych, bo wydaje się, że Chrobry oczywiście niesiony też lepszymi wynikami, to jest naturalne, natomiast w takich stykowych sytuacjach oni po prostu jakby mieli więcej tej determinacji.
No właśnie to miałem na myśli, tak, że podkręcaliśmy to, że w bardzo dobrym momencie jest przeciwnik i oni przyjechali tutaj po to, żeby dać sobie szansę i wpaść się na pudło w tabeli i na pewno te flow w tym wszystkim pomaga i to było widać chociażby w ataku pozycyjnym, jak oni się poruszali, jak łapali płynność. No my tego czegoś więcej po prostu nie daliśmy.
Mhm, dziękuję.
Czy są kolejne pytania?
Krzysztof Sarna, Śląski Sport kropka p l. Dzień dobry, panie trenerze. Chciałbym na początku zapytać, czy wiadomo coś więcej od razu po meczu o stanie zdrowia Kacpra Wełniaka i Damiana Kądziora.
No nie mogę teraz dać konkretnej informacji, trzeba chwilę poczekać na komunikat klubu. No reagowaliśmy i w przerwie, i w czasie meczu, chcieliśmy zagrać na dwóch napastników, no szybka, wymuszona zmiana kolejna. Mam nadzieję, że z Damianem Kądziorem będzie wszystko ok, bo z tego co do mnie dotarło, na chwilę stracił też przytomność. Też w tygodniu gdzieś Kalemba miał, miał wirus, gdzieś szybciej szukaliśmy tej podwójnej zmiany. No ale to oczywiście są rzeczy, które będą się zdarzać zawsze w piłce i no by szybko oni wrócili do zdrowia i byli do dyspozycji na mecz piątkowy.
A czy tę sytuację z Kacprem Wełniakiem można trochę tłumaczyć tym stanem murawy w ogóle? Jakby pan tutaj się odniósł do, do tej murawy, bo przynajmniej w, tam nie wygląda to ciekawie, jeśli chodzi o to pole karne, w którym graliście w drugiej połowie.
Ja jestem trenerem, który chce robić to, na co ma wpływ i e, wolałbym to zostawić bez komentarza. Jedni i drudzy mieli taką samą e, nawierzchnię, więc tutaj zawsze może być w różnych tematach lepiej, w tym pewnie też, ale to nie jest jak gdyby sprawa, myślę, tego, że wydarzył się tam uraz.
Tak.
Więcej pytań nie widzę, tak więc dziękujemy. Do widzenia.
Dziękujemy.